dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się nowy album zespołu twenty one Pilots o nazwie Breach. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Według Spotify wydawnictwo zawiera trzynaście utworów i trwa ponad czterdzieści siedem minut. Album jest promowany trzema singlami. dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się klip do kawałka The Contract. osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku światło dzienne ujrzał teledysk do utworu Drum Show. W dniu premiery krążka na kanał YouTube kapeli wrzucony został klip do kawałka City Walls. Mimo że słyszałam wcześniejsze kompozycje kapeli, nie zagłębiałam się nigdy dokładnie w ich dyskografię. Największe hity zespołu trafiły w mój gust muzyczny wręcz idealnie. Gdy pojawił się singiel Drum Show, rozbudził we mnie ciekawość i chęć czekania na premierę krążka. Warto było, bo album jest wspaniały. Jeżeli chodzi o muzykę, to mamy tu do czynienia z naprawdę świetnymi brzmieniami. Słuchacz otrzymał bardzo zróżnicowany album pełen fenomenalnej perkusji oraz melodii zagranych czy to na gitarach, czy też innych instrumentach. Każdy kawałek jest inny, dzięki czemu album może przypaść do gustu wielu osobom. Dostajemy prawdziwe instrumentalne granie, połączenie różnych gatunków muzycznych przepełnione zjawiskowym wokalem. Bardzo melodyjne, zostające w głowie na długi czas kompozycje. Myślę, że wielu słuchaczy znajdzie tu kawałek, który powinien im się spodobać. Kwestia wokalna to również ekstra klasa. Wokalista w każdym utworze prezentuje duży zakres swoich umiejętności. Potrafi zaśpiewać delikatnie, ale i mocno, wysoko oraz nisko. Nie stroni nawet od rapowanych zwrotek. Słucha mi się tego fenomenalnie i podczas trzech odsłuchów nie czułam, że jakakolwiek kompozycja nie pasuje do reszty.
Muszę przyznać, że mimo różnorodności, jaką słyszymy na najnowszym krążku, mam wrażenie, że otrzymałam spójny i dobrze wyważony materiał z odpowiednią ilością gitary oraz innych instrumentów. Tracklista jest dobrana według mnie w najlepszy możliwy sposób. Teraz jest właśnie ten moment, w którym wybieram trzy najlepsze utwory. Są to Drum Show, czyli drugi singiel promujący najnowszy album kapeli. To on właśnie spowodował, że postanowiłam sprawdzić najnowszą płytę zespołu. Jego początek powoduje u mnie ciary, a linia gitary, którą słyszymy w tym utworze, jest bardzo klimatyczna. Będę często do niego wracać. Raw Fear, czyli kawałek, który ma chwytliwy refren i naprawdę świetnie się go słucha. Szczególnie drugą zwrotkę, która jest zagrana w szybszym tempie. Ten utwór wpadł mi do głowy i cały czas nie umiem z niej wyjść. The Contract, czyli pierwszy singiel promujący album. Jego szybszy rytm powoduje, że utwór ma niespotykaną moc. W dodatku jest to kawałek cudownie zaśpiewany przez wokalistę. Mam ciary, gdy go słucham. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak One Way, Downstairs oraz Tally. Po przesłuchaniu albumu Breach zaczynam trochę żałować, że interesowałam się tylko największymi hitami zespołu twenty one Pilots. Otrzymałam album zróżnicowany i pełen świetnych melodii zagranych na gitarze. Płytę wypełniają jeszcze inne instrumenty, które są idealnie dopasowane do perkusji oraz wcześniej wspomnianej gitary. Muzyka, którą tworzy kapela, jest klimatyczna i hipnotyzująca, przez co jej słuchanie jest bardzo przyjemne. Ja właśnie tak czułam się podczas trzech odsłuchów i już wiem, że w niedalekiej przyszłości wrócę do tych utworów, bo niektóre bardzo mi się spodobały. Wokalista swoim śpiewem dodaje niesamowitej energii do każdego z kawałków. Podsumowując, moim zdaniem jest to muzyka dla każdego.
Słuchanie jej to sama przyjemność i myślę, że najwięksi fani będą zadowoleni. Ci, którzy pierwszy raz trafią na twórczość zespołu twenty one Pilots, mogą też być zachwyceni. Ja po przesłuchaniu ich najnowszego krążka wiem, że będę musiała sprawdzić resztę dyskografii kapeli. A wy słuchaliście najnowszego albumu zespołu twenty one Pilots? Jakie są wasze odczucia? Napiszcie proszę w komentarzu. Ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!